Jeżeli chodzi o Salesforce w fundacji, to spełnia on swoją rolę, jestem bardzo zadowolona. Jest wszystko, na czym mi zależało i bardzo ułatwiło mi to dotychczasową pracę. Z największych plusów to na stronie głównej widać wszystkie potrzebne informacje o transakcjach, o zapytaniach od podopiecznych, zapytania o stan subkonta, szybkie wprowadzanie transakcji również bardzo mnie odciążyło.